Siema majestry i majestery, z tej strony Mr.Złomik. Zapraszam Cię na kolejny film, który jest dzięki użytkownikowi, sorry, że czytam, ale nie mam pamięci do nas, Piowol1, tu się będzie gdzieś wyświetlał. Kolega otóż powiedział mi, jak można zrobić lepszą korowarkę. Na pewno postaram się wykonać ją lepiej niż tą. Nie twierdzę, że ta nie działa, bo działa, można sprawdzić u Bastka, ale my zrobimy sobie inną. Trochę, można powiedzieć, łatwiejszą. Wkrętarki trochę naładowałem, aczkolwiek jest stara i może to być problemowe, ale proszę, mam tu taką deseczkę. No, a więc zobaczymy, czy sprawdzi się w moim przypadku lepiej niż tamta. A więc zapraszam Cię na intro. Dobra, to jesteśmy. Jestem znowu przygotowany perfekcyjnie, bo dzisiaj potrzebne nam są tylko wiertełka, wkrętarka i parę wkrętów, nie? Wkrętarka, proszę bardzo, niby jest naładowana na maksa. Będzie szła jak przecinak. Teraz tak, polega to na tym, że również trzeba wywiercić sobie dziurki, tak jak w tamtej, tylko trochę inaczej, bo należy je wywiercić przy samym brzegu deseczki, a później od węższej strony deski przewiercić takie otworki i wkręcić wkręta i ostrą końcówką on ma rozwalać te kabelki, nie? To więc bierzemy się za wiercenie. Czy ty słyszysz, jak ta maszyna dzisiaj chodzi? To jest zupełnie inna robota. Ty no zobacz, jak to idzie. Ledwo zacząłem odcinek, a to już końcowa będzie. I tak jak w tamtym przypadku, coraz, coraz większe dziureczki. No dobra, tą dziurę trzeba jeszcze raz wywiercić. Ale to nic. Ta dziura jedna będzie zapasowa. Chociaż on mi kazał wywiercić je jak najbliżej. Ale ja bym tego nie robił jak najbliżej, tylko właśnie troszkę dalej, żebym tą...
Żeby ten wkręcik trochę wszedł, nie? No nie wiem właśnie teraz. To zacznijmy wiercić trochę dalej. Najwyżej jak nie wyjdzie, to już poza kamerami te takie same. Ty no widzisz, jak to idzie? W końcu naładowana wkrętarka. Ona już jest tak stara, ona ma już 10 lat, jak nie lepiej. Lepiej. Ona ma 12, 13, 14, 15 lat. O, wsadziłem tą starą, tą zepsutą baterię do ładowarki i w 5 minut się naładowała. Złomik jest przygotowany. Jak to już końcowa jest. Ten filmik to będzie trwał chyba 2 minuty. Ale jeszcze będzie testowane. O. I teraz patrz. Tu masz dziurki. A teraz z tej strony robisz takie małe dziurki, żeby wkręcić tylko wkręcika. I ten wkręcik będzie służył jako ten nożyk, nie? Zaraz pójdę po wkręciki. Mam tu jakieś wkręciki? O! Mamy kilka rodzajów wkrętów. Taki złoty. Później jest taki czarny, ten mały. To o, to chyba będzie to. Bo takie długie to później nie będą sztywne w takim czymś, nie? No. I teraz co? Jaką dziurkę by tu trzeba było zrobić, żeby wkręcika wkręcić? Może taką. Spróbujmy. To najlepiej jakbyś wycelował. A zróbmy na tej dużej. W tym miejscu. Jestem ciekawy, czy... Ty, no będzie ideolo. I już. Już masz korowarkę. Ale te dziury to będą za bliskie. Mhm. Ale zróbmy tak. Wszystkie. Tylko wyceluj tu we wszystkie, nie? W środek. Jak na razie idzie. Kolego Piowol, jak to oglądasz, powiedz mi w ogóle, czy ci o to chodziło. Bo mi chodziło o to. O! Dobrze jest. I teraz patrz. Bierz te wkręciki. O, już masz ostrze. Tylko mogłem to dać trochę dalej. No. Z tego to chyba się raz, dwa wyłamie. No, bo tu nawet nie ma co wkręcać. Ale to nic. Się zrobi z drugiej strony. No i to tak będzie. Później sobie weźmiesz jakiegoś Kabloszka. Mamy jakiegoś? Co to jest? Internetowy. Telefoniczny się znaczy. On coś tu ma w środku? Gówno ma. Dobra. To mamy taką korowarkę zrobioną na takie o wkręciki. I teraz trochę miejsca. Taka korowarka, że tu masz otworki, tu masz wkręta i ten wkręt ma ci przecinać ten. Co? Patrzysz sobie, gdzie ci wchodzi, tu ci wchodzi, co odkręcasz i ten kabel teoretycznie ma być przecinty przez tego wkręta, ale ten wkręt, on nie jest dobry. Za blisko jest ta dziura. Powiem tak, to będzie trzeba stuningować. Zrobimy sobie ten otwór tu i teraz ten otwór zrobimy sobie tu. O! I teraz, bo ten wkręt, on się ledwo trzyma tam w tym. A tu, ło, tu jest sztywny. Teraz jak sobie weźmiesz taki kabelek i sobie go wsadzisz tu i weźmiesz, ale on tak słabo coś. Dokręciłem i pociągnę, to on powinien mi tu zrobić robotę. No i robi. Jest przecinte. Widzisz to? Jest przecinte. Tylko tu na początku mi coś nie wyszło. Ale kurwa, kurwa. O. Widzisz, jak on tu idzie? Tej, ten sposób działa. Tylko bym musiał takiego ostrzejszego wkręta mieć. I to jeszcze wszystko chodziło. Trzeba zainwestować w nowe wkręty. No bo zobacz. Bierzesz mórz druta, trochę odkręcasz, wkładasz druta, z tej strony lepiej. O. Zakręcasz, tak w miarę i ciągniesz. Widziałeś Obiro sam? To ja za mocno żeś tego wkręta dał. No nie tak to miało wyglądać. To musiał być ostry wkręt. Taki fest ostry. Wtedy to by działało. O. No.
Dobra, powiedzieć coś szczerze? W dupie mam tą korowarkę. Ja se kurde obiorę kabelki sposobem zwyczajnym, bo to jest porażka. Nic się nie przecięło tam, w dupie. W dupie z tym. To ja se kabelki będę obierał. Projekt numer 1. Projekt numer 1 na pewno działa. Na pewno, tylko wykonanie lepsze. Projekt 2 być może też działa, tylko by musiał być wkręcik taki ostry. I tak. I projekt numer 3 to jest nożyk. I jak go masz zawsze przy sobie, to obierzesz każde gówno. Może się trochę podenerwujesz, jeśli nie lubisz tego robić. Ale tak jak niektórzy mi pisali w komentarzach pod filmem z ostatniej korowarki, że obierają po 25 lat takie kable, tylko nożyk i dają radę. No to co ja ci mam powiedzieć? Dobra, taki jest efekt tej korowarki numer 2. Możecie ją zrobić, tylko weź tasę ostrzejszego wkręta. Ja nie wiem, ja to jestem chyba skazany na co? Na nożyk. Albo trzeba przestać januszować i sobie zrobić i ten. Kupić korowarkę. Chyba że ktoś się nade mną zlituje i mi zrobi taką, która działa, bo jak widać chyba moje umiejętności co do korowarki, robienia korowarki są zerowe i już nie wiem, chyba że znajdę, może być tak, że znajdę trzeci sposób na zrobienie korowarki i też go przetestuję. A jak ci to miało przeciąć, jak to tympe jest? Tu w ogóle się nie zgrywa dziura. Tympes masz te wkręty. Może by je naostrzył? Nie. Dobra, miedziucha do miedziuchy. Do mojego wiadereczka. Tymczasem co? Żegnam się. Jak chcesz, to se zrób, bo myślę, że działa. A jak nie chcesz, to se nie rób. Baw się nożykiem. Ja już jestem chyba skazany na nożyk. I nie mam nic więcej do powiedzenia. Także jak Ci się podobało, zostaw łapeczkę w górę. Zasubskrybuj mnie, bo tylko chyba 20% oglądających moje filmy to moi Subskrybenci. I co? Napisz komentarz, no. Czy ci miło, czy ci nie miło, bo mi jak napiszesz komentarz, to będzie bardzo miło. Dobra, to co? Piąteczka. Strzała majestry i majestery. Piona.